Przyklej miskę do talerza. Zrób to przy użyciu gorącego kleju, aby mocno przymocować te dwa przedmioty ze sobą. Tym sposobem zaczynasz tworzyć fundament kompozycji. Następnie weź kawałek gąbki florystycznej i przyklej go solidnie na wierzchu miski. Na gąbce umieść szklaną miskę, przyklejając ją na środku. Taka konstrukcja stanowi idealną bazę do stworzenia dekoracji. Teraz czas na główną ozdobę. Weź gałązki świerku lub sosny. Możesz użyć zarówno żywego, jak i sztucznego świerku. Jednak żywe gałązki wprowadzą do wnętrza naturalny zapach lasu. Wbij pojedyncze gałązki w podstawę gąbki, układając je warstwami, aby powstał okrągły kształt. Uzupełnij przestrzenie między gałązkami małymi, świątecznymi dodatkami. Dlatego dodaj małe bombki w różnych kolorach. Sprawdzą się również szyszki, które są doskonałym dodatkiem, wprowadzając naturalny, rustykalny akcent. Jeśli chcesz ukryć dolną miskę, to przyklej wokół niej czerwone bombki. Na koniec wstaw grubą świecę do szklanej miski na górze kompozycji. Świeca nie tylko nada elegancji tej dekoracji, ale także tworzy ciepłą i przytulną atmosferę po zapaleniu. Rezultat końcowy tej kompozycji jest naprawdę zachwycający. To prosty, ale niezwykle efektowny sposób na udekorowanie wnętrza i wprowadzenie świątecznego klimatu. Włóż szyszki do mikrofalówki. Na pewno nie słyszałeś o tym sposobie. Szyszki zebrane prosto z lasu mogą być pełne wilgoci, ziemi, a nawet drobnych owadów. Włożenie ich do mikrofalówki to prosty i skuteczny sposób na przygotowanie ich do celów dekoracyjnych. Weź średnią styropianową kulę i przetnij ją na pół. Posłuży ona jako stabilna podstawa. Na płaską część nałóż dużą ilość kleju na gorąco. Mocno przyciśnij ją do dolnej części szyszki. Odczekaj kilka minut, aż klej zastygnie. W tym czasie weź gałązki jodły lub świerku. Możesz użyć zarówno żywych, jak i sztucznych gałązek. Przytnij gałązki na mniejsze, pojedyncze kawałki. Teraz przygotuj dekoracyjną wstążkę. Przymocuj ją do styropianowej półkuli, używając szpilek pokrytych klejem na gorąco. Dzięki temu całość będzie się dobrze trzymać. Lutownicą zrób małe dziury w styropianie. Wbij wcześniej przygotowane gałązki, aby powstał okrągły kształt. Uzupełnij przestrzenie między gałązkami małymi, świątecznymi dodatkami, najlepiej w innym kolorze. Gotowy stroik z szyszki wygląda naturalnie, a jednocześnie elegancko i świątecznie. Przygotowaną dekorację przymocuj do sufitu lub postaw na kominku czy parapecie. Wprowadzi ona do Twojego domu przytulną, świąteczną atmosferę.
Stwórz niesamowitą i świąteczną dekorację na swój stół wigilijny. Zastosowanie kleju na gorąco może być bardzo szerokie. Dziś pokażę Ci, jaką piękną ozdobę stworzyłam właśnie z użyciem kleju na gorąco. Zacznij od rozłożenia papieru śniadaniowego lub do pieczenia jako podłoża do pracy. Gdy masz już przygotowane stanowisko, wystarczy rozgrzanym klejem rysować wzory. Narysuj pionową linię jako łodygę świątecznej gałęzi. Dodaj ukośne linie naśladujące mniejsze gałązki choinki. Warstwowo nakładaj klej, aby dodać teksturę i wzmocnić wytrzymałość stworzonej ozdoby. Dla dodatkowej stabilności przyklej dwa drewniane patyczki wzdłuż linii pionowej. Nałóż więcej kleju na wierzch patyczków, aby je całkowicie pokryć i uczynić niewidocznymi. Następnie znajdź podstawę dla swojej dekoracji. Użyj gwoździa i młotka, aby zrobić otwór na środku dna, który utrzyma stworzoną ozdobę. Aby nadać świąteczny charakter, pomaluj liść i puszkę złotą farbą w sprayu. Zrób to dokładnie, aby farba równomiernie pokryła obie strony. Gdy wszystkie elementy będą suche, czas na montaż. Włóż liść w otwór puszki, aby stabilnie stał, i udekoruj podstawę gałązkami sosny lub innymi świątecznymi roślinami. Jak widzisz, z kleju na gorąco powstała piękna dekoracja. Tym sposobem z pewnością zachwycisz swoją rodzinę i gości. Na początek weź dwa mydła w płynie. Mydła mogą mieć delikatny kolor, jednak kluczowe jest, aby były one dość przezroczyste. Starannie ściągnij naklejki z opakowań. Jest to ważny etap, o którym zaraz się przekonasz. Następnie weź małe, świąteczne dodatki. Wybór należy do ciebie, jednak pamiętaj, że dodatki muszą zmieścić się przez otwór w opakowaniu. Otwórz opakowanie z mydłem i dodaj do nich świąteczne dekoracje. Najlepszy efekt będzie, jeśli dodasz różnokolorowe dodatki. Po dodaniu ozdób zamknij opakowanie i delikatnie wstrząśnij, aby dodatki rozłożyły się w mydle. Dzięki wcześniejszemu usunięciu naklejek na opakowaniu widać pływające w nim świąteczne dodatki. Weź tak przygotowane mydła i włóż je do swojej łazienki. Ich wygląd zdecydowanie przyciąga wzrok. To prawdziwy hit dekoracyjny, który dodaje świątecznego klimatu. Każdy, kto odwiedzi twoją łazienkę, będzie zachwycony tak oryginalnym pomysłem. Jest to tani i szybki sposób na wprowadzenie świątecznej atmosfery. Tak przygotowane mydła idealnie sprawdzą się także jako drobny prezent na święta.
Postaw go na parapecie. Woda i para nie będzie osiadać się na szybach okna. Ta urocza ozdoba pomoże pozbyć się wilgoci. Dodatkowo wygląda ślicznie. Weź białą skarpetkę i wywiń ją na lewą stronę. Odetnij nożyczkami końcówkę.
Za pomocą nitki zwiąż końcówkę skarpetki. Zawiąż parę supełków, żeby mieć pewność, że będzie się trzymać. Wywiń skarpetkę na prawą stronę. Przygotuj biały ryż. Wsyp go do wnętrza skarpetki. Ryż jest genialnym pochłaniaczem wilgoci. Dodatkowo pochłania również brzydkie zapachy. Gdy skarpetka będzie wypełniona, zawiąż ją na górze za pomocą nitki. Następnie uformuj ją w dwie kule, chwytając na środku ręką. Górna kula powinna być mniejsza od tej na dole. Weź nitkę i zawiąż ją na środku. Weź podłużny kawałek czerwonego materiału i zawiąż na środku. Będzie to mały szalik. Weź kolorową skarpetkę i odetnij kawałek. Nałóż na szczyt skarpetki, tak żeby powstała czapeczka. Przygotuj czarne i czerwone szpilki. Przypnij czerwoną na środku i dwie czarne po bokach, tak żeby powstały oczy i nosek. Trzy czarne szpilki wbij w dolną kulę. Będą wyglądać jak guziczki. Taki uroczy bałwanek ze skarpetki będzie śliczną, świąteczną ozdobą. Wykonanie go jest dziecinnie proste. Dzieci go uwielbiają. Dodatkowo wystarczy położyć go na parapecie, żeby pozbyć się problemu z oknami. Zimą często osadza się na nich woda. Powoduje ona pleśń. Ryż z wnętrza bałwanka skutecznie ją wchłania. Usunie nadmiar wilgoci z okolic okna. Nikt się nie domyśli, że ta ozdoba ma tak praktyczne zastosowanie. Ten świąteczny bałwanek to pochłaniacz wilgoci, który wygląda pięknie i kosztuje grosze. Piękna ozdoba na święta z kubeczków. Zrobiła furorę w internecie, a dzieci ją uwielbiają. Przygotuj pięćset białych kubeczków z plastiku. Chodzi o takie zwykłe, jednorazowe kubeczki. Oraz zszywacz biurowy. Z ich pomocą możesz wykonać ślicznego bałwana. Ułóż kubeczki w okrąg. Zszyj je ze sobą, tak żeby przylegały do siebie ciasno. Następnie ułóż na nich kolejną warstwę. Zszyj kubki z dolną warstwą i z kubkiem znajdującym się obok. Powtarzaj, aż powstanie półkula. Czynność powtórz. Gdy powstaną dwie podobne półkule, złącz je ze sobą za pomocą zszywacza. Będzie to dół naszego bałwana. Następnie powtórz czynność, tworząc mniejszą kulę. Gdy będzie gotowa, ułóż jedną kulę na drugą. Złącz je ze sobą za pomocą zszywek lub kleju na gorąco. Z pomarańczowej kartki zrób rożek. Z czarnego arkusza wytnij pięć kółek. Do dwóch przyklej białe kropki. Z kartonu wytnij kapelusz dla bałwana.
Weź czerwony szalik i zawiąż na łączeniu dwóch kuli. Do jednego kubka włóż nos. Za pomocą kleju na gorąco przyczep oczy i guziki. Na koniec włóż kapelusz na głowę bałwana i gotowe. Taki śliczny bałwan będzie cieszyć oko całe święta, bez względu na to, czy za oknem pada śnieg. Wystarczy włożyć do niego lampki, by po zmroku pięknie ozdabiał pomieszczenie. Dzieci uwielbiają tę ozdobę, jest prześliczny.